Witajcie na wyjątkowym wydarzeniu, które odbyło się pod tytułem Sztuka polskiego plakatu filmowego, prezentowane przez Instytut Polski w Düsseldorfie. Ta fascynująca wystawa stanowi hołd dla polskich plakatów filmowych i ich twórców, a także przenosi nas przez fascynujący świat sztuki plakatu filmowego od klasyki do współczesności.
Przede wszystkim polski plakat filmowy należy do tego zjawiska, które nazywamy polską sztuką plakatu. Polska sztuka plakatu, a zatem również polska sztuka plakatu filmowego operuje metaforą, operuje takimi środkami wyrazu, których nie spotykamy w plakatach filmowych całego świata. Jest to rzecz wyjątkowa i tę wyjątkowość chcieliśmy tutaj podkreślić. Pokazać polską kulturę, polską sztukę, ale na przykładzie polskiego plakatu filmowego, który pokazuje, w jaki sposób my Polacy postrzegamy sztukę, postrzegamy świat, postrzegamy sztukę filmową. W Instytucie Polskim w Düsseldorfie możemy oglądać wystawę, która taki nosi tytuł: Sztuka polskiego plakatu filmowego. Nie polski plakat filmowy, tylko Die Kunst, Die Kunst der polnische Filmplakate. Czyli to jest ta sytuacja, w której możemy opisywać polską kulturę za pomocą takiego egzemplum, za pomocą takiego przykładu.
Polskie plakaty filmowe zyskały sławę dzięki swojej oryginalności i różnorodności stylów. Są znacznie więcej niż tylko narzędziem reklamy filmów. To samodzielna forma sztuki, która ewoluowała przez dziesięciolecia.
Und das ist sehr gelungen geworden. Der Daniel Beltle hat das ja kuratiert und haben über ein Jahr lang dran gearbeitet.
Mamy związek z tą wystawą. To jest bardzo udane przedsięwzięcie.
Und das ist auch schon wirklich ein Symbol für die äh, polnische Plakatkunst und die Eigenständigkeit dieser Kunstform, auch im Rahmen des Kino- und Filmgesetzes.
Kuratorem jest Daniel Baldyl, nad czym pracowaliśmy przez ponad rok. To naprawdę symbol holenderskiego plakatu filmowego i niezależności tej formy sztuki. Mam w domu trzy polskie plakaty filmowe, które dostałem od sąsiada, który miał związek z kinem w Polsce.
Ja, tatsächlich hängen sogar bei mir zu Hause drei polnische Filmplakate, die ich von einem Nachbarn habe, der einen äh, Bezug zum äh, Kinos in Polen hatte und mir die gegeben hat.
Na pewno jest to bardzo interesujące dla publiczności, ponieważ dodaje to filmom dodatkowy wymiar.
Ja. Das ist sicherlich fürs Publikum sehr interessant, weil es ja auch den Filmen äh, eine zusätzliche Ebene gibt.
Zachodnie motywy plakatów są już na ogół znane, ale myślę, że to jest częściowo nowy obszar i zupełnie inna interpretacja filmów poprzez plakaty.
Äh, die westlichen Plakatmotive sind ja soweit bekannt, aber ich denke, das ist dann zum Teil auch Neuland und auch eine ganz andere Interpretation äh, der Filme.
Bardzo mi się podoba.
Najbardziej wyjątkowy okres w historii tych plakatów przypadł na lata pięćdziesiąte dwudziestego wieku, gdzie polscy artyści, takie jak Henryk Tomaszewski, Jan Lenica, Waldemar Świerzy, Franciszek Starowieyski i Andrzej Pągowski, stali się pionierami i wpływowymi twórcami, którzy ukształtowali charakterystyczny język wizualny polskiego plakatu filmowego.
Ja jestem odpowiedzialna za projekty filmowe i teatralne w Instytucie.
I właśnie wspólnie z moją koleżanką, panią Moniką Kumięgą, która odpowiedzialna jest za wystawy, połączyłyśmy siły, plus właśnie nasi partnerzy z miejscowych kin studyjnych, gdzie prezentujemy w kolejnych innych stacjach polskie plakaty, jak kino na przykład Atelier, Bambi, czy kino Cinema, czy kino Metropol. Właśnie wspólnie mieliśmy ten pomysł, żeby polskie plakaty w przekroju, czyli te historyczne, które należą już do polskiej szkoły plakatu z lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, łącznie z współczesnymi plakatami, które są w niedawnym czasie produkowane, znalazły właśnie tutaj scenę do prezentacji.
Historia polskiego plakatu filmowego jest pełna niezwykłych momentów, takich jak międzynarodowe sukcesy Henryka Tomaszewskiego, które przyciągnęły uwagę na arenie międzynarodowej. Nie możemy także zapomnieć o przełomowym znaczeniu plakatu Wojciecha Fangora do filmu Mury Malapagi René Clementa w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, co stanowiło odważny akt artystyczny i zapoczątkowało nowe zjawisko w grafice, znane jako Polska Szkoła Plakatu.
Bardzo, bardzo, bardzo dobrze zorganizowana. W wielu miejscach, to mi się bardzo podoba, w wielu miejscach w Düsseldorfie, nie tylko w jednym miejscu tutaj w Polskim Instytucie, ale też w różnych innych kinach. Muszę powiedzieć szczerze, to ma oczywiście emocjonalne powody. Wywarł na mnie plakat Solidarności.
W ramach tej fascynującej wystawy Instytut Polski w Düsseldorfie prezentuje również specjalnie przygotowany plakat autorstwa Jacka Staniszewskiego. Plakaty prezentowane na wystawie pochodzą z Dydo Poster Collection w Krakowie. Otwarcie tej wyjątkowej wystawy miało miejsce dziewiętnastego października w kinie Cinema w Düsseldorfie oraz w Instytucie Polskim w Düsseldorfie. W kinie Cinema prezentowano plakaty do filmów zagranicznych, podczas gdy w Instytucie Polskim można było podziwiać plakaty do polskich produkcji. Wszystkie te niezwykłe dzieła pozostaną dostępne do oglądania aż do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Für mich hat alles mit diesem
Dla mnie wszystko zaczęło się od tej książki. Odkryłem ją przypadkowo kilka lat temu, wcześniej nie słyszałem o polskich plakatach. Myślę, że przynajmniej tutaj, dla osób spoza świata designu, studentów designu i tym podobne. Są one stosunkowo mało znane. Potem jednak natknąłem się na nie i zacząłem się nimi fascynować. Były zupełnie inne niż te, które znałem. Pracując w kinie, miałem do czynienia z wieloma plakatami. Większość z nich, które mieliśmy, była stosunkowo nudna. Nagle zobaczyłem te szalone prace i uważałem je za dzieła sztuki. Zrozumiałem, że plakat może być samodzielnym dziełem sztuki, co było dla mnie fascynujące. Zacząłem interesować się polskim designem plakatowym i odkryłem, że zwłaszcza plakaty filmowe odgrywają w nim ważną rolę. Wtedy przyszedł mi do głowy pomysł, że powinniśmy pokazać widzom kina, jak inaczej może wyglądać plakat filmowy.
Teraz pokazujemy je w holu, gdzie zwykle wiszą inne plakaty, aby trochę uwrażliwić widzów na to, że plakat filmowy może być dziełem sztuki, i wtedy musiałem tylko znaleźć kogoś, kto może mi pomóc w jego realizacji. Kogoś, kto może zdobyć te plakaty. I to była właśnie Instytut Polski w Düsseldorfie. Jesteśmy w jednym z historycznych kin, nie w multiplexii ani w kinie typu Star i tym podobne. Ale w jednym z historycznych, prawdziwych kin. To kiedyś było kino U F A, obecnie jest jednym z czterech małych kin programowych w Düsseldorfie, stosunkowo małym.
To wydarzenie stanowi znakomitą okazję do odkrycia i docenienia bogatej historii i dorobku polskiej sztuki plakatu filmowego oraz jej wpływu na kulturę wizualną, zarówno w Polsce, jak i na arenie międzynarodowej.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.